Ostatnio nagrałem wam film o wielkim newsie od Prestona. Na razie nie wiemy dokładnie, co to jest, ale możemy przypuszczać. Zonk nagrał fajny odcinek, do którego się odniosę i tu będzie też mój komentarz na ten temat, bo zapowiada się, jest to całkiem prawdopodobnie, że będziemy mieli Pet Simulator X Ultimate. Oczywiście to jest robocza nazwa, nie wiadomo, czy rzeczywiście tak to będzie oczywiście nazywana ta gra, ale wszystkie te ślady na niebie wskazują na to, że prawdopodobnie dostaniemy nową grę. I on tutaj w ogóle coś ciekawego zauważył. Zobaczcie sobie, tu jest to miejsce do ukryte w Fantasy Worldzie na hardkorze. Jest ukryte miejsce, gdzie mamy, słuchajcie, check back soon, czyli gdzieś tam za jakiś czas będziemy mogli sprawdzić. I Zonk podaje, że to mógłby być jakby portal do nowej gry, tak jak mamy takie jakby nową grę jako hardcore i nową grę jako Trading Plaza, tak by mogło być coś związane z tym. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo to może być dość ciekawa propozycja. Sam Preston, jak widzicie, tutaj Zonk napisał, ogłosił, że niedługo nam ujawni, chociaż u niego niedługo to może trwać ze 2 lata oczywiście, ale niedługo ujawni jakieś wielkie newsy, jakieś wielkie informacje dotyczące tej gry. Więc widzicie, tu mamy jakieś tutaj, here are some surroundings, but they are, to są jakieś chyba wskazówki, ta łopata, ta lampa, to jest niby jakaś, czy lampion, to jest jakaś wskazówka tego, co nas czeka. No i on tutaj mówi, że to może być portal do nowej gry. W ogóle też jest bardzo dużo informacji, bardzo Forever Dev, tutaj David jest jednym z deweloperów. Mamy bardzo dużo nowych deweloperów w Pet Simulator, w ogóle zatrudnionych przez Prestona i bardzo dużo, jakby aż 7 czy 8 nowych gierek, tych prywatnych serwerów jest, które testują jakby jakiś nowy content. Więc naprawdę zapowiada się całkiem spoko i dajcie znać, czy myślicie, że będzie ten Ultimate, czy być może to będzie jakaś nowa nazwa dla tej gry.